Witam, tu Aristejo na szlaku wielkiej przygody. W poprzednim odcinku <laughs> udało mi się w końcu pokonać a, wielką pajęczycę, a w tym chciałbym posunąć dalej główny wątek. Tak. Jak widzicie, nie będę specjalnie starał się z nimi walczyć, gdyż nie jest mi to do niczego potrzebne, natomiast tu jest strasznie ciężko znaleźć drogę prowadzącą do celu i w tym celu trzeba troszeczkę pobiegać. Także umówmy się, że aktualnie jest to głównie symulator biegania i mam wrażenie, że pobiegłem chyba nie w tą stronę. Zobaczmy, jak to wygląda. Tak, to chyba tu trzeba, albo może w dół. I skoro już jestem tutaj, to najpierw obadam wątek dolny, ale chyba jednak to nie tu. Chociaż... O, tam jest jakieś przejście. Hmm. No pożyjemy, zobaczymy. A przynajmniej dobiegniemy, zobaczymy. Tak, co to są za szczątki, jakieś ruiny? Tak, i teraz którędy biec? Tu. Mam nadzieję, że te wszystkie szlaki jakoś się tam gdzieś spotykają. Bo tak na to trochę wygląda, takie właśnie bagna z wąskimi przejściami. O nie, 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 nie. O, jakie to straszne straty zadaje. Tak. Może tędy? Tak, to to jest symulator Forresta Gumpa. Jak widać sobie nawet, nawet radzę. Oj, dwóch obok siebie. No to by była ciężka walka. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda na mapie. No, nieźle. Zaczyna to jakoś wyglądać. O. No to był bardzo krótki odcinek. Dlatego możemy troszeczkę jeszcze tutaj powalczyć. A w perspektywie już widzę punkt zwany e, kamieniem runicznym.
Co tu jest żółtego? Zobaczmy, co to jest. Trochę ich tutaj wysępię. W każdym razie coś żółtego tam widziałem. Albo nie, mam lepszy pomysł. Okej. Uda się? Nie, jeszcze nie. Otóż pomyślałem, że warto by było wrócić do świątyni. A po co? To zaraz zobaczycie. A, jeszcze za blisko. Może teraz? Jest, dobra. Świątynia. Okej. A wrócę właśnie po to, aby uleczyć moją ukochaną.
Znalazłeś to ziele?
Tak, oto ono.
Cudownie! Oby nie było za późno. A teraz odejdź, zobaczę, co się da zrobić.
Mm.
Powodzenia.
A to nie można by jej od razu wyleczyć? Aha, właśnie. Zaraz zrobię zakupy, a my spotkamy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.